Tu, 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 tu. Dobra.
Wyskoczyłem przez okno.
Aha, gdzie teraz trzeba iść? Ej. Co?
Co?
Tego gościa zastrzeliłem, to gdzie teraz trzeba?
Oknem wyjść.
A tym drugim, dobra.
Ale muzyczka. O, zapis.
Gdzie zapis?
Na przystanku po lewej.
Aha. Ja tu byłem i nie widziałem zapisu.
XD.
A do autobusu też można wejść, łe, to tego też nie widziałem.
O.
I magazynek, które nawet dwa. A do Glocka nie mogę już podnieść, więc...
O, podniosłem przez ścianę.
Pora wejść do szkoły.
Jej.
Pora podnieść bluzę.
O, jak tu dużo miejsca. A on chudzi. Nadzieję się.
Musisz iść do jednej klasy, podnieść śrubokręt, potem iść do drewnianych drzwi i otworzyć śrubokrętem listy.
O.
Jest taki problem, że inventory full.
To jest niefajny problem dość.
No nie fajnie. Dobra, odłożę na razie Garanda. Wezmę śrubokręt.
O, weszłem do klasy.
A jeszcze... Jezus Maria!
No nie fajnie.
Aha, dlaczego?
Nie pójdę po Garanda, bo jeszcze muszę mieć fuse'a w ekwipunku.
Oj. No, szkoda zostawiać grę.
A gdzie mam iść z tym fuse'em niby? Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Nie wiem, jeszcze go nie podniosłem.
Ty już podniosłeś ten śrubokręt?
Tak właśnie zgarnąłem Fuse'a! I prawie zginąłem. Prawie z pistoletem.
No nie jest teraz kolorowo, uważaj, będzie wychodził.
Coś. Gin, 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 umrzyj, umrzyj, umrzyj. O nie, amunicja mi się skończyła.
W jakich miejscach my potrzebowaliśmy fuse'a?
Nie wiem, zginąłem. Ja od razu tam pierwsze co zrobię, będę z pistoletem. A nie, z pałą.
Ja już nie wiem w jakich miejscach. Ja już zapomniałem, co my wczoraj robiliśmy w ogóle. Przez to, że tyle uciekałeś od tego śmiecia.
Oj tam, oj.
Tu było tyle potworów, może tutaj. O, tu otwarte jest teraz. Wtedy nie było chyba. A, nie działają. To ja nie wiem. Jeszcze krzyczy cały czas. Nie jest fajne.
Rozgarnąć po prostu jakiś śrubokręt.
Ale mocne są te potwory. 4 strzały z pistoletu i dopiero ma.
No, nie fajnie.
A tu klucz jakiś leży. Co to ma być? No jak ja mam klucz podnieść, jak nie mam miejsca? Dopiero co Garanda wyrzuciłem.
Okej, zabiłem go na 3 strzały teraz. Bring the fuse to Saxon Avenue.
No, a nie można teraz stąd wyjść, a tu jest klucz jakiś, a zamiast czego mam go podnieść nim?
A, skąd on wyskoczył teraz?
Dobra, wyrzucę tego VP na chwilę.
A!
Classroom key. Będę musiał tu wrócić.
O, jest tutaj. Jestem na hita.
I tam będzie miał sporo tych gości.
O źle. Nawet nie wiem, skąd mnie teraz zaatakował nawet. Za ciemno tam jest.
A po to masz latarkę chyba.
No ale przeładować broń.
Fire exit key. To jest fire exit, nie działa. Lepszy będzie Garand czy VP?
Nie mam pojęcia.
Coś muszę zostawić tu niestety. A, Garand zniknął. No to już wiem, co muszę wziąć. Dobra.
Reload. Wyjście z pomieszczenia.
Ja już wyszedłem ze szkoły.
A ja nie. Czyli ląduję.
Jestem na dworze i pada deszcz.
Nie. I to zabiłem 4. Boję się.
Ale muzyczka się odpaliła, co jest jak... Dziki gramofon w Minecrafcie. Raz zapisać.
Uff.
Niezła muzyczka. Ale czekam na ciebie.
No nie! Umrzyj, umrzyj! O.
Ja czekam w autobusie.
Gdzie z tym fuse'em mam iść?
No na razie go musisz zostawić sobie.
Aha, to gdzie jest wyjście?
Idź do tego wyjścia, jak tu wszedłeś, tam będą klucze na ziemi.
O kurwa, ty skąd się tu wziąłeś?
<laughs>
No.
To poświęcisz jaką broń?
Tą samą. No, zgubiłem się.
Ja bym wolał Garanda mieć zamiast pistoletu, ale... Był jeszcze?
Czekaj, idę.
Musisz wziąć ten klucz, iść do klasy, która jest na samym końcu klas prawie. Tam będzie następny klucz i musisz iść do wyjścia ewakuacyjnego, który jest przy jedzeniu.
Au.
Takie czarne drzwi na końcu przy jedzenia.
Kluczyk się. Oby przeżył. Jak tu creepy.
Nie.
Do jakiej klasy?
Co?
Korytarzem idę sobie.
Tylko znajdziesz.
Boję się trochę. Zaraz pójdę w pizdu pewnie.
Czego niby? Ta gra nie jest straszna, ty się boisz.
Te są zamknięte. Ten klucz otworzyłem, przechodzę.
Fire exit key. Jej.
Dali!
No idę. Gdzie jest fire exit?
No mówiłem ci.
A ja już nie pamiętam. To było zbyt dawno.
To poszukaj. Dali!
No, spokojnie.
Znowu czekam na ciebie.
Kluczyłem, wracam po pistolet.
Już mam tyle godzin w tej grze, że dwa razy powinienem przejść. A nie przeszedłem ani razu.
No nie. Ja też. Przechodzę przez drzwi, jestem na dworze.
O, no to sobie zapisz czy coś. I idziemy dalej.
Taki jest plan.
Cały czas w głowie mam tego TikToka, że zapomniałeś drugiego fuse'a. Nie podoba mi się to.
No, na pewno. Okej, napisałem się.
No to idzie. Ja masz HP.
Trochę.
Ja mam połowę.
Nie, może z 3 hity od podstawowego? Od tego, co były w szkole, to 2 hity może, nie wiem.
Gdzie mamy iść teraz w ogóle? Skoczyć na dół?